Dzień dobry, witam bardzo serdecznie konkubenta Patrycji. Odpowiadam na pytanie. Czy Patrycja w końcu w najbliższy weekend wyjdzie z konkubentem z domu i spotka się ze znajomymi? Czy Patrycja w końcu w najbliższy weekend wyjdzie z konkubentem z domu i spotka się ze znajomymi? Czy Patrycja wyjdzie? No nie mam czegoś takiego niestety. Nie, no to tutaj raczej nic się nie zmieni na razie w tym zakresie. Może tutaj jakieś dobre No, powiedzmy tutaj, no finalnie mamy dziesiątkę denarów, tak? To jest gdzieś tam sukces, no ale no, nie wydaje mi się, albo że to będzie w najbliższy weekend, albo już szybciej, że gdzieś tam znajomi do Państwa mogą przyjść, tak? Bo tutaj raczej coś takiego mi się zarysowuje, ale no, jest to wyjście w końcu, natomiast <clears throat> nie powiedziałabym, że to będzie najbliższy weekend niestety, bo to jest tak karta Króla Buław. No, Król Buław mówi o tym, że jakby gdzieś tam to Pan musiałby zainicjować wszystko i pociągnąć jakby ten temat dalej, tak? Bo Król Buław to jest mężczyzna, który gdzieś tam jest taki dynamiczny w działaniach, tak temperamentny, który potrafi odnosić sukcesy i je odnosi, tak? Jest taki właśnie, nawet czasami chaotycznie dosyć działa, no ale jakby te działania przynoszą określone skutki, tak? No i rzeczywiście jest, no to jest człowiek sukcesu. Natomiast co jest na nie karta kapłanki, czyli jakaś tajemnica tutaj wchodzi w grę. Wydarzy się coś, co gdzieś tam będzie, no jest nieuniknione, na co nie mamy wpływu, ale co będzie miało wpływ na dalsze, tutaj na dalszy bieg zdarzeń, na dalsze poczynania pani Patrycji i pana, tak? Czyli tutaj i to może przeszkadzać niestety trochę, tak, w tym wyjściu w najbliższy weekend, bo karta kapłanki w negatywie, no właśnie, czyli to wydarzenie gdzieś tam poprzeszkadza trochę niestety w tym wyjściu, no i jakby będzie rzutowało dalej na Państwa możliwości. No i karta Rada As Mieczy. No tutaj karty radzą, ażeby jednak podjąć jakąś decyzję taką konkretną, tak? Żeby już tak postanowić, że w ten weekend wychodzimy i koniec, tak? Na przykład, no żeby już tam się odciąć od tych takich różnych kwestii gdzieś tam innych, tak? Czy też domowych, czy jakichś rodzinnych, żeby się odciąć od tego i po prostu wyjść i nie patrzeć na nic. To tylko takim sposobem według kart uda się rzeczywiście gdzieś tam no to jakby zrealizować to spotkanie ze znajomymi, to wyjście. Natomiast również karty tutaj radzą, że No odcięcie się od takich spraw domowych, no ale też podjęcie decyzji, czyli konkretnie tego i tego dnia wychodzimy i jakby nie ma żadnej innej opcji. Natomiast dołożyłam sobie kilka kart tutaj, jak widać, żeby dokładnie tutaj dointerpretować. No i cóż, mamy drzewko życia, czyli znowu kartę blokady, kartę stop. Drzewko życia mówi mi o tym, żeby nie drążyć jakby w tej kwestii zdarzeniowej, tak, tego tematu, bo tutaj jest stop, czyli no po raz kolejny, tak podobnie jak kapłanka, tutaj również wydarzył się jakiś, to, bo to jest zatrzymanie energetyczne, tak, czyli znowuż karta mówiła, że coś się takiego wydarzy, o czym nie wiemy i nie mamy prawa wiedzieć, tak, to jakby jest ściśle powiązane z tą kapłanką, co po prostu będzie miało wpływ na dalszy bieg zdarzeń i na dalsze pańskie poczynania, tak? Także no tutaj tak karty mi tak się ukazały, tak mi pokazują, tak? Czyli no gdzieś tam to zatrzymanie energetyczne jest i funkcjonuje. Dalej mamy kartę Królowej Mieczy, czyli to jest kobieta, która idzie przez pryzmat rozsądku, tak? Albo to jest karta mówiąca o jakby pani Patrycji, tak, która jest bardzo mądra i idzie przez pryzmat rozsądku, logiki, no ale gdzieś tam to nie jest czas odpowiedni na zabawy, tak? Na wychodzenie z domu, na jakieś spotkania towarzyskie, bo tutaj pani Patrycja będzie bardziej zaabsorbowana jakimiś sprawami takimi intelektu, tak? Bardziej jakimś nauką, czy też pracą, jakimiś takimi względami właśnie bardziej powiedziałabym takimi, no, do zostania w domu, tak? Natomiast może to również gdzieś tam oznaczać albo mamę pani Patrycji, tak? Albo no może też pana mamę oznaczać, ewentualnie jakąś kobietę gdzieś tam z otoczenia dosyć bliską, natomiast która zaabsorbuje po prostu państwa swoimi sprawami. Tutaj dalej jest karta dziesiątki mieczy, czyli takie zakończenie jakiegoś etapu, koniec, tak? Zakończenie. To spadnie jak grom z nieba, po prostu jakieś wydarzenie, które zakończy właśnie jakby gdzieś tam tutaj ten etap, o którym mówimy, tak? Bo to są same miecze generalnie, czyli intelekt, tak? Intelekt, żywioł powietrza, to jest intelekt, rozum. Jakieś będzie takie zdarzenie, które zakończy. Dalej mamy Króla Mieczy, tak? Czyli no, to jest jakby małżeństwo, powiedziałabym, no ale nie zawsze. Król Mieczy również może oznaczać jakiegoś pracodawcę, czy też osobę gdzieś tam, no, mężczyznę, który jest też gdzieś tam niedaleko Was i on również kieruje się logiką, rozsądkiem, idzie przez pryzmat rozumu, a nie emocji. No i tutaj ten mężczyzna również będzie miał gdzieś tam wpływ na bieg zdarzeń. Może to również symbolizować Pana, tak? Że pan jako osoba, która, no tak jak powiedziałam, jest bardzo mądra, rozsądna, kieruje się intelektem, logiką, analizą jakby wszystkiego, a nie impulsami. Dalej mamy kartę siódemki mieczy. Tu są jakieś niedociągnięcia, takie półprawdy, niedopowiedzenia, coś takiego będzie się rysowało. Dalej mamy kartę umiarkowania, czy ustabilizowanie sytuacji, no ale ustabilizowanie, no ale wciąż nie ma tego wyjścia, tak? I właśnie o to chodzi. Dalej mamy, i tu jakby ustabilizowanie, umiarkowanie, wszystko jest takie konstans, płynne, harmonijne. No i cóż, dalej. Mamy Króla Kielichów. Tutaj dużo osób mi się w ogóle wtrąca, chciałabym zauważyć. Król Kielichów często mówi o ojcu, o partnerze, o Osobie jakiejś bliskiej sercu, tak? To jest osoba, która jest mądra, gdzieś tam władcza w pewnych aspektach, tak? Podejmuje decyzje, jest decyzyjna, ale również ma dobre serce i dobre intencje i nie chce jakby nikogo zranić. Na takiej zasadzie. Tutaj też mi taka energetyka jakaś wychodzi, taki człowiek by się trochę wtrącał w te wszystkie kwestie. Dalej mamy rycerza denarów, czyli jakieś dobre wieści, dobre wiadomości, niespodzianki od losu. Również tak, jakieś takie wieści z zewnątrz, które przychodzą i tu tak jakby te wieści są według kart paź mieczy, tak? Czyli z otoczenia, gdzieś tam z bliskiego otoczenia, właśnie z otoczenia znajomych, tak? Jakieś dobre wieści od znajomych przychodzą, tak? Dalej mamy cesarzową znowuż. I już od tej cesarzowej się robi jakby, no jeszcze tutaj dziewiątka mieczy, no ale już coraz lepiej się tutaj dzieje, bo cesarzowa mówi albo o partnerce takiej już stałej, tak? Czyli w Pana przypadku tutaj Pani Patrycja się ukazuje, taka w karcie cesarzowej. Tutaj tylko pragnę zasygnalizować, że cesarzowa bardzo często mówi o ciąży, to może warto było wziąć pod uwagę ewentualnie, a jeżeli nie o ciąży, to no mówi o tym, że to jest partnerka taka docelowa już na całe życie, bardzo, bardzo często, tak? Natomiast również cesarzowa to jest przepiękna karta, mówi o narodzinach, jeżeli nie dziecka, to o narodzinach jakiejś idei, koncepcji, tak, o twórczości. To jest karta twórczości, to jest karta jakby harmonii życia w zgodzie z naturą, cykliczności, ale również ta karta prosi o cierpliwość. A dlaczego? Dlatego, że już jeśli Pan się jeszcze wykaże tą cierpliwością, to już za chwilę będzie rzeczywiście ten koniec siedzenia w domu. I tutaj wygląda tak: karta dziesiątki denarów i karta dziewiątki mieczy. I to dosłownie oznacza to, dom koniec, <laughs> tak? Czyli że koniec siedzenia w domu. Również dziesiątka denarów mówi generalnie, tak jakby poza tym, o bardzo dużych korzyściach finansowych, tak? To też chciałabym zwrócić uwagę. Ale również chciałabym zwrócić uwagę, że mówi o przedłużaniu rodu często. Także warto by było tutaj zwrócić uwagę, jeżeli jest cesarzowa i karta dziesiątki denarów, tak? Która mówi jakby o narodzinach, ale też o ciąży, no i o przedłużaniu rodu. To są dwie karty obok siebie, które mówią w ten sposób, także to może warto o tym wiedzieć. No i cóż, dalej mamy, <clears throat> ale również dziesiątka denarów, tak jak powiedziałam, mówi o sukcesie na gruncie zawodowo-finansowym. To jest najpiękniejsza karta, jaka wychodzi właśnie w sferze zawodowo-finansowej, ale również mówi o sukcesach, o dużych korzyściach materialnych, o rozwoju, o tym, że coś idzie w bardzo dobrą stronę, coś się rozwija szalenie po prostu, tak? I to jest świetna karta. Natomiast w takiej konfiguracji i w pytaniu, które Pan zadaje, to rzeczywiście już finalnie mamy tutaj dziesiątkę denarów i dziewiątkę mieczy, czyli zakończenie etapu siedzenia w domu. I tutaj jak ten etap się kończy, to jest szalony pęd do przodu, tak, w karcie rydwana, pędzimy do przodu, wychodzimy, mówię o różnych rydwan tutaj, no tak, o jak najbardziej o wyjściach, tak, o jakichś tam spotkaniach z znajomymi, o takim spędzaniu czasu gdzieś tam, czy to na powietrzu, teraz to może niekoniecznie, ale Często mówi właśnie o jakimś takim spędzaniu czasu no, na zabawie, tak, na spotkaniach ze znajomymi, na jakichś tam wyjściach, tak jak najbardziej. No i dziewiątka denarów to jest karta sukcesu, radości, dostatku, tak, niczego nam nie brakuje, niczego mi nie brakuje, też karta taka dojrzałości emocjonalnej, sukcesów na każdym polu w zasadzie, tak, ale też mówię o korzyściach finansowych, także po raz kolejny gdzieś tam taka karta się pojawia. Zatem, no, wydaje mi się, że tutaj karty chcą mi pokazać też jakby czuję, moja intuicja mi podpowiada i również tak według karty to wygląda, że w najbliższy weekend, no jeszcze niestety nie, ale już za chwilę, tak, już za moment, tak, chyba że jakby te wszystkie wydarzenia miałyby się zrealizować z najbliższego weekendu, no ale nie wydaje mi się, bo tu jest jakby zbyt dużo sytuacji takich dosyć istotnych, tak, i gdzieś tam wnoszących wiele informacji i wiele energetyki różnego rodzaju, także tutaj jest dużo ludzi wtrącających się, dużo informacji, dużo wydarzeń, także no śmiem twierdzić, że niestety jeszcze nie w najbliższy weekend, ale już za chwilę, być może i w jeszcze kolejny weekend, tak, ten, który będzie po najbliższym weekendzie. Myślę, że to jest bardzo duża szansa, ponieważ rzeczywiście mamy tu, tak jak powiedziałam, koniec siedzenia w domu i po prostu wylot, tak, <laughs> gdzieś tam ze znajomymi. Także może nie najbliższy jeszcze, ale już za chwilę to się wydarzy na pewno według kart, to jest wręcz nieuniknione. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, a żeby to się wszystko szybko bardzo zrealizowało. Dziękuję za zaufanie, do zobaczenia, do usłyszenia.